Cześć, ja nazywam się Rafał, a to kolejny odcinek recenzji czy coś w tym stylu. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się książką, której aż tak bardzo nie uwielbiam. Wciąż bardzo oczywiście lubię, ale też bez przesady. Zajmiemy się Trudi Canavan i akurat w moim przypadku Erą Pięciorga, trylogią Ery Pięciorga. Ja tu muszę wyjąć to. Pierwszy tom Ery Pięciorga, czyli Kapłanka w Bieli. Trudi Canavan na pewno jest wam znana, ostatnio nawet wyszła książka jej autorstwa. Filmik jest na YouTubie odnośnie tej książki specjalnie dla Polaków nawet. W każdym bądź razie nie wiem. Ja po Erze Pięciorga, szczerze powiedziawszy, raczej do Trudi Canavan już nigdy nie zajrzę. Ja nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że moja była czytała Trudi Canavan. Ja czytałem wtedy, kiedy ona już skończyła i jej się to podobało, więc ja z góry założyłem, że mi się nie będzie podobać. Mam tak samo z muzyką, także być może coś w tym jest. Znaczy powiem tak, pierwsza część Kapłanka w Bieli, spoko. Ogólnie rzecz biorąc, książka sympatyczna, bez jakichś tam wielkich na pewno zaskoczeń. Ale łatwa, przyjemna w odbiorze jest. Troszeczkę, znaczy powiem tak, no na pewno jest to powyżej przeciętnej, tak? Bo gdyby nie to, to ja bym tutaj do tej książki nie zajrzał. Ale, przepraszam, mój kolega napisał, kurna Pawlicki. Przepraszam bardzo. <laughs> Już nie będę tego powtarzać, bo nie mi się nie chce. W każdym bądź razie, ogólnie historia jest też niezbyt skomplikowana, bo mamy wojnę pomiędzy dwoma ludami, mają oni dwóch, znaczy mają tam swoich jakichś bożków. Jest fajnie, prawda? Znaczy fajnie, no, dla czytelnika. I oczywiście się pojawia tam problem dzikich, czyli przede wszystkim skupienie się na tym tomie. Ostatnia z dzikich. To jest drugi tom. Ogólnie rzecz biorąc, wszystkie trzy tomy Trudi Canavan moim zdaniem ma taki sam poziom swojego tam pisania. Żaden tom właściwie nie jest lepszy, żaden tom nie jest gorszy. No i ostatni tom, czyli Głos Bogów. Co mi się podoba w Trudi Canavan? Na pewno podoba mi się taki płynny styl. Ona ma płynny styl, to się rzeczywiście bardzo szybko czyta. Ja te książki połknąłem, jeżeli mam być szczery. I naprawdę to nie jest tak, żebyśmy się jakoś tam specjalnie z tym męczyli. To tak nie jest, bo fakt faktem czyta się Trudi Canavan bardzo łatwo.
Więc to mi się na pewno podoba. Druga rzecz, która mi się podoba, to jest zakończenie. Naprawdę zakończenie jest, znaczy szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o zakończenie ery Pięciorga, ja się troszeczkę tego zakończenia spodziewałem. Troszeczkę się spodziewałem, no ale trudno. Trudno. Jeszcze jedna rzecz, już nie pamiętam imienia tego bohatera, ale mniej więcej chodziło o to, że mamy bohatera i on jest jakby rozdzielony. Jest rozdzielony, jest on i jest ktoś tam z jego przeszłości, o ile ja dobrze pamiętam. No i ogólnie rzecz biorąc to rzeczywiście fajne, bo raz jest on, raz jest ten gościu z jego przyszłości, oni są zupełnie dwoma różnymi ludźmi. Przez to wiele komplikacji się pojawia. W każdym bądź razie to jest fajne. Trudi Canavan to nie jest autorka, która by stworzyła jakiś Bóg wie jak niesamowity świat. Pokażę wam mapę, jeżeli mi się uda, prawda? Widać? Widać. Mapa nie jest jakoś specjalnie skomplikowana, nie wiem, czy to doskonale, no nieważne. W każdym bądź razie w gruncie rzeczy nie mamy nic, nie mieliśmy nic, czego by nie było. To jest cały czas oczywiście magia, to jest zdrada, miłość. Akurat tutaj wątek miłosny jest fajny. Tutaj właśnie w Trudi Canavan to jest moim zdaniem jednak fantastyka dla dziewczyn, ponieważ jest wątek miłosny fajnie rozbudowany. Ja nie jestem fanem wątków miłosnych. Nie lubię, sam też bardzo rzadko jak piszę, bo jak już zapewne wiecie, też coś tam amatorsko piszę, to bardzo rzadko po prostu decyduję się na wątki miłosne, ponieważ po prostu nie lubię. No bo jestem facetem, nie lubię. Natomiast tak naprawdę Trudi Canavan skupia się przede wszystkim na wątku miłosnym. Moim zdaniem, to znaczy w ogóle wątek miłosny to jest najlepszy wątek, jaki się udało Trudi Canavan w gruncie rzeczy stworzyć. Tu jeszcze raz mamy takie magiczne pudełeczko, prawda? Trylogia Era Pięciorga. Moim zdaniem to jest jedyny wątek, który ona naprawdę fajosko udało się jej stworzyć. Naprawdę, jestem pod dużym wrażeniem. Natomiast jeżeli chodzi o wątek bitwy, tej czarów, magii, siły i tak dalej, no nie jest to nic wielkiego, nie jest to zachwycające. Jest fajnie, tak? No jest to jednak zawodowa pisarka, kobieta, która z tego żyje i w ogóle, ale no moim skromnym zdaniem jednak jakoś tak, nie, ja nie chcę tutaj oczywiście dyskryminować kobiet w żaden sposób, Ale jednak ta wojna, <clears throat> no tak średnio wyszła tutaj Trudi Canavan. Także mówię, no saga, znaczy trylogia, tak, ma swoje wady i zalety. Uważam, że bez względu na wszystko jednak Trudi Canavan jest godna polecenia, ale przede wszystkim tutaj bym się do płci pięknej zwracał, do was się zwracam, kochane dziewczyny, że jednak ta książka jest do was, bo myślę, że przeciętny facet w moim wieku czy coś takiego może po prostu nie polubić tego, nie wiem, za mało krwi, za mało buntu, za mało gwałtu, wiecie, o co chodzi, panowie, jeżeli oglądacie. Także to Trudi Canavan lubi zaskakiwać w sumie. Ja mówię, zakończenie dla mnie było dosyć zaskakujące, ale nie aż tak bardzo, jak na pewno mogłoby być dla niektórych czytelników. No akurat należy, myślę, że do tej bardziej ogarniętej grupy czytelników, jednak ja się domyślam bardzo wielu rzeczy. Już tyle przeczytałem dużo bardziej skomplikowane rzeczy. Także no mówię, Trudi Canavan nie jest niczym takim, że o matko święta, prawda? Nie, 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 nie jest to nic w tym stylu. Mówię, nie będę raczej zaglądać do innych książek Trudi Canavan. Być może są lepsze. Ja w internecie tam patrzyłem ostatnio, tam Gildia Magów, coś takiego. Być może to są cykle lepsze od Ery Pięciorga, nie wiem. Bo ja była czytała, mówiła, że jest fajnie. Erę Pięciorga też czytała, mówiła, że też jest fajna. No jeżeli Era Pięciorga jest taka sama jak te inne książki, bo tam ten debiut był wcześniej, tak? Era Pięciorga nie jest debiutem Trudi Canavan. No to ja osobiście raczej się za to nie zabiorę. Nie wiem, no nie podpasował mnie aż tak bardzo styl Trudi Canavan, troszeczkę jak z Wiedźminem, jeżeli spodziewacie się tutaj Wiedźmina, to niestety muszę powiedzieć, przykro mi, Wiedźmina raczej recenzować nie będę, ponieważ po pierwsze nie mam, po drugie nie mam zamiaru mieć, po trzecie czytałem opowieść, pożyczyłem od kolegi, pozdrawiam, jeżeli oglądasz. I w gruncie rzeczy nie jarałem się. Podobnie z Trudi Canavan. Kreuje świat taki, jaki właściwie przeciętny nastolatek mógłby skreować. Tu chodzi o styl. Trudi Canavan, jednak mówię, jest zawodową pisarką, potrafi sobie lepiej z tym wszystkim poradzić niż zwykły człowiek. Ja się żegnam w dzisiejszym odcinku, to by było na tyle. Dzięki za to, że jesteście i byliście. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.